Oskarżony Piotr L. Świadek Agnieszka P.
Przychodzisz dziś z tym śmiesznym nastawieniem, by dmuchać mi w popiołu uczuć pył. Cóż, kiedy wiem, nie buchnie już płomieniem, ten żart co wszak się w ciele moim tlił. Miłości grom już serca nie zapali, a żagiew krwi przysypał żużel zgliszcz. Pamiętać cię wciąż będę i tak dalej, lecz teraz precz, nie skowycz i nie piszcz. Albowiem prysły zmysły, albowiem prysły zmysły, jak pajęczyny wątła nić, cza, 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 albowiem prysły zmysły, albowiem prysły zmysły. Drobiazgi swoje weź i idź, cza, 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 kalosze włóż i zabierz astmę, już ust nie chcę ani ciastek. Albowiem prysły zmysły, albowiem prysły zmysły, więc na cóż dłużej masz Tkwić, cza, cza, cza. Ja sama wiem, te rzeczy się przeżywa, lecz swoich rzeczy nie przeżywaj tu. Nie wzruszy mnie, a taczyk ani zgrywa. Swój aparacik schowaj proszę, fu! I po cóż ci to wszystko mam tłumaczyć? Dojrzały wiek ze skroni włos ci starł. Ach, zrozum, że nie mogło być inaczej. Już dawny cel nie skupi naszych ciał. Albowiem prysły zmysły, albowiem prysły zmysły, jak wątła nić przędzione z lnu, cza, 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 albowiem prysły zmysły, albowiem prysły zmysły i prysło zmysłów pasmo snu. Na mym wieszaku pal nie wieszaj, swojego życia z tym nie mieszaj, albowiem prysły zmysły, albowiem prysły zmysły. Więc na cóż dłużej masz tu tkwić? Cza, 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 hu, hu, cza, cza, cza.
Świadek Agata W.
Nasza miłość jest słaba i głodna. Nasza miłość ma lęk miłowania. Nasza miłość tak niegdyś dorodna, gdy po niebie jej rydwan nas niósł. Ta orlica, ta lwica, ta łania niedościgła, zachłanna i lotna. Dziś gorących uścisków się wzbrania, pocałunki nie nęcą jej ust. Ratunku, ratunku, na pomoc ginącej miłości.
Nim zamrze jej puls pocałunków i tętno ustanie zazdrości. Ratunku, ratunku, na pomoc ginącej miłości, nim głosu jej zbraknie i łez. SOS, SOS. 4 razy na każdą minutę wysyłamy sygnały rozpaczy. Nasza miłość ma oczy zasnute jak jeziora, gdy zetnie je lód. Może ktoś nas już zobaczy, na zbawienny pośpieszy ratunek. Naszą miłość nakarmi, a patrzy do zbawiennych, zawiedzie ją wrót. Ratunku, ratunku, na pomoc ginącej miłości, nim zamrze jej puls pocałunków i tętno ustanie zazdrości. Ratunku, ratunku, na pomoc ginącej miłości, nim głosu jej zbraknie i łez. SOS! SOS! Może anioł usłyszy nas możny, który czułość czuł do anielicy, albo jakiś pustelnik pobożny pustelniczkę, co w pustce raz śnił, lub dostojnik, co z tej okolicy incognito ku szczęściu podążył, naszą miłość wybawi z martwicy, wybawioną przywróci do sił. Ratunku, ratunku, na pomoc ginącej miłości, nim zamrze jej puls pocałunków i tętno ustanie zazdrości. Ratunku, ratunku, na pomoc ginącej miłości, nim głosu jej zbraknie i łez. SOS, SOS.
Świadek Agnieszka N.
Po wieczerzy już zmyte naczynka, we śnie leży spowita dziecinka, którą los na pociechę mi dał, za kolejną pomyłkę dwóch ciał. Nastawiony już budzik na szóstą, mętnie senne odbija mnie lustro. Tylko ja czuwam jeszcze w moim oknie na piętrze i w uśpioną uliczkę znów krzyczę. O Romeo, słowiczy sokole, o tęsknoto niewieścich pokoleń, otworzyłam ci okno na tę moją samotność. O Romeo, czy jesteś na dole? Czy jesteś na dole? A na dole jak zwykle nikogo. Może kolej z Werony za drogo. Może konno wyruszył, a koń nieżyczliwie odnosi się doń. Może nie ma na klimat nasz palta. Może jeszcze dokańcza Tybalta. Może zły mu Kapulec przeniewierzył amulet. Więc w uśpioną uliczkę znów krzyczę. O Romeo, kochanku pokoleń, o Romeo, już na mnie jest kolej. Otworzyłam ci okno na tę moją samotność. O Romeo, czy jesteś na dole? Czy jesteś na dole? A na dole odpowiedź jest ciszą, a na czole mym troska o przyszłość. Co to będzie za miesiąc, jak wie, kiedy drogi zawieje ci śnieg. Codzień gorsza, Romeo, pogoda, ja jestem codziennie mniej młoda. Do klasztoru ci zbiegnę lub innemu ulegnę, żeby potem znów krzyczeć w uliczkę: nie ma ciebie, Romeo na dole, o Godocie niewieścich pokoleń. Otwieramy wciąż okna, w każdym oknie samotna patrzy w pole Gdzieś wywiódł ją.
Świadek Dawid P.